Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka zapierających dech w piersiach miejsc na świecie, o których prawdopodobnie nie mieliście pojęcia. Zapraszamy do oglądania oraz zasubskrybowania naszego kanału. Zaczynamy! Na pierwszy rzut sprawdźmy, które miejsca będą idealne pod letni wypoczynek. Seszele, czyli doskonałe miejsce na podróż poślubną. Ukształtowanie terenu sprawia, że Seszele słyną z odwiedzin nowożeńców. Klimatyczne zatoczki, lazurowa woda oraz stabilna pogoda sprawiają, że to idealne miejsce dla dwojga. Cena takiej wycieczki wynosi około 6-8 tysięcy złotych za 7 dni. Polinezja Francuska to szereg wysp znajdujących się na Oceanie Spokojnym. Urok tego miejsca w głównej mierze bierze się z położenia oraz klimatu. Główną atrakcją są wspaniałe plaże koloru białego oraz różowego. Temperatury oscylują w przedziale 22-28 stopni Celsjusza. Koszt wyprawy na Polinezję Francuską wynosi od 15 do 25 tysięcy złotych za siedmiodniowy pobyt. Malediwy to gwarancja rajskiego pobytu. Na miejscu znajdziemy wszystko, co możemy zobaczyć w hollywoodzkich produkcjach prezentujących egzotyczne wakacje. Na uwagę zasługują przepiękne rafy koralowe, które są magnesem dla wszystkich fanów nurkowania. Na Malediwach znajdziemy wiele kurortów z najwyższej półki. Obszar utrzymuje się w głównej mierze z turystyki, która oferuje najwyższej jakości wypoczynek. Tydzień urlopu w tym miejscu kosztować nas będzie około 15 tysięcy złotych. Z gorących Malediw przenieśmy się nieco na północ i sprawdźmy propozycje dla tych, którzy cenią sobie niższe temperatury. Koło podbiegunowe. Z roku na rok coraz większym zainteresowaniem cieszą się rejony koła podbiegunowego. Niegdyś ciężko dostępne, teraz stanowią nie lada gratkę dla lubiących zimę. Wspaniałe widoki, niecodzienny klimat oraz chęć przeżycia niezapomnianej przygody sprawiają, że chętnych na eksplorację tych miejsc nie brakuje. Zahaczając o lofty, Bergen czy fiordy, w pełni możemy poznać walory tego terenu. Jedną z największych atrakcji jest oczywiście zorza polarna. Wspaniałe obłoki świetlne od lat stanowią inspirację dla artystów oraz są źródłem wielu mitów. Jednym z nich jest przeświadczenie, że im temperatura powietrza jest niższa, tym efekt zorzy polarnej jest bardziej widowiskowy. Nic bardziej mylnego, temperatura nie ma żadnego wpływu na powstawanie zorzy polarnej. Najważniejsze jest bezchmurne niebo. Koszty wyprawy w okolice koła podbiegunowego to wydatek rzędu kilku tysięcy złotych. Vatnajökull, Islandia. Przenieśmy się nieco na wschód, a mianowicie na Islandię. Islandia jest wielkości 1/3 Polski, a liczba ludności wynosi zaledwie 338 tysięcy osób.
Mówi się, że gdy wysiądziesz na lotnisku w Keflavik, to masz wrażenie, jakbyś znajdował się na innej planecie. Brak drzew, silny wiatr oraz mgła potęgująca to wrażenie. Atrakcji oraz niezwykłych miejsc na Islandii jest ogrom. My jednak przyjrzymy się Parkowi Narodowemu Vatnajökull. Na tym niezwykłym obszarze znajduje się ogromny lodowiec, którego wygląd robi wrażenie. Krystalicznie czyste ściany w jego wnętrzu mienią się różnymi barwami. Efekt ten jest uzależniony od kąta padania promieni słonecznych. Lód w przeźroczystych jaskiniach dochodzi do grubości około 8 metrów. To wszystko możemy zobaczyć na własne oczy już od 3 do 5 tysięcy złotych. Jaskinie Glowworm, Nowa Zelandia. Z zimnej Islandii przenieśmy się na nieco cieplejszą wyspę, jaką jest Nowa Zelandia. Atrakcją, która rok do roku przyciąga turystów, jest jaskinia Glowworm. Swoją sławę zawdzięcza naturze, która postanowiła pokazać swoje piękno w postaci odwłoków owadów. Tak, odwłoków owadów, to właśnie one czynią to miejsce magicznym. Po przystosowaniu wzroku do ciemności zauważyć można rozpościerające się kolorowe punkty na ścianach jaskini. Wspomniane odwłoki larw muchówki dzięki tworzonym przez siebie pajęczynom tworzą magiczny klimat. Jeśli będziecie w pobliżu, to te atrakcje możecie zobaczyć za kilkadziesiąt dolarów, a chyba warto, prawda? Fidżi. Po zwiedzeniu Nowej Zelandii zapraszamy na Fidżi. Ta oddalona na północ wyspa skrywa w sobie niezwykłe tajemnice. Jeśli masz dość miastowego zgiełku oraz tłumów ludzi, Fidżi jest idealnym miejscem dla ciebie. Dlaczego? Fidżi posiada ponad 300 wysp, z których 200 jest bezludnych. Położenie w samym sercu Oceanu Spokojnego sprawia, że można zasmakować rajskiego klimatu. Wyspy te posiadają wszystko, co można sobie wymarzyć do niezapomnianego wypoczynku. Przepiękne plaże, błękitne laguny oraz malownicze góry. Dla wielu obcokrajowców Fidżi uważane jest za raj na ziemi. Wyprawy z Europy na Fidżi rozpoczynają się od kwoty 12 tysięcy złotych. Wszystkie przedstawione wyżej miejsca swoją sławę zawdzięczają przyrodzie. W naszym zestawieniu chcielibyśmy poświęcić trochę czasu działalności człowieka, dzięki której naturalne miejsca wyglądają jeszcze bardziej majestatycznie. Na początek udajemy się do Meksyku. To właśnie tam, kilkanaście metrów pod ziemią, znajdują się rzeczy, które wprawiają w osłupienie. Podwodne Muzeum Musa rocznie odwiedza prawie milion turystów. Co sprawia, że to miejsce cieszy się tak dużą popularnością? Ponad 500 rzeźb wkomponowanych w dno morskie robi wrażenie. To niezwykłe przedsięwzięcie pokazuje, że współpraca człowieka ze światem roślin i zwierząt jest możliwa. Na koniec miejsce z przymrużeniem oka, a mianowicie Kenia i hotel Giraffe Manor. Jeśli lubicie bliski kontakt z naturą, to właśnie tam będziecie mieli okazję zjeść śniadanie z żyrafą.
Giraffe Manor to niezwykły hotel w Nairobi, będący jednocześnie domem dla 9 żyraf. Pobyt w tym miejscu to fantastyczna atrakcja dla dzieci, jak i dorosłych. To już wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie odcinka i zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału.